Witajcie, nowy rok tuż za rogiem, a my przychodzimy z nową gazetką promocyjną prosto z Biedronki. Czy jesteście gotowi na sylwestrowe szaleństwo w wyjątkowych, przystępnych cenach? Jeśli tak, to idealnie trafiliście. Zanurzmy się razem w morzu okazji. W tym tygodniu Biedronka kusi pełnym asortymentem produktów, które ułatwią Wam przygotowanie do sylwestrowej imprezy. Znajdziecie tu wszystko, co niezbędne, by powitać nowy rok z przytupem. Zachwycające, gotowe dania i przekąski idealne, by zaskoczyć gości bez spędzenia całego dnia w kuchni. Chipsy, paluszki i mini kanapeczki to tylko przedsmak tego, co czeka na Was w tej ofercie. Dla spragnionych orzeźwienia czekają napoje, zarówno gazowane i niegazowane, które świetnie sprawdzą się w sylwestrową noc. Nie zapominajcie też o słodkim akcencie. Ciasta, ciasteczka i desery sprawią, że wasza impreza stanie się niezapomniana. Dla tych, którzy chcą błyszczeć w blasku noworocznych fajerwerków, Biedronka przygotowała także szeroki wybór kosmetyków do makijażu i stylizacji. Stwórzcie sylwestrowy look, który przyciągnie spojrzenia i sprawi, że poczujecie się wyjątkowo. To jeszcze nie wszystko. W gazetce znajdziecie również produkty codziennego użytku oraz wiele niespodzianek, które z pewnością Was zaskoczą. Warto zajrzeć do najnowszej oferty i wybrać coś dla siebie. Niezależnie od tego, czy planujecie huczne przyjęcie, czy spokojny wieczór w gronie najbliższych. Z Biedronką przygotowanie do Sylwestra jest proste i tanie. Nie przegapcie tych promocji, ruszajcie na zakupy i zacznijcie nowy rok z oszczędnościami w portfelu. Tak więc ja już uciekam, bo czekają na mnie. I dziękuję za wspólne odkrywanie noworocznych promocji Biedronki. Życzę Wam niezapomnianej sylwestrowej nocy w gronie bliskich i przyjaciół. Niech rok dwa tysiące dwudziesty piąty przyniesie Wam mnóstwo radości, zdrowia, sukcesów i spełniania marzeń. Niech każdy dzień tego nowego roku będzie pełen inspiracji i pozytywnych chwil. Życzę, abyście czerpali radość z drobnych rzeczy i spełniali swoje cele krok po kroku. Cieszcie się każdą chwilą, bawcie się dobrze i korzystajcie z okazji, które czekają na Was w Biedronce.
Życzę również, aby Wasze zakupy były zawsze udane, a nowy rok obfitywał w miłe niespodzianki i wyjątkowe chwile. Do zobaczenia wkrótce i wszystkiego najlepszego.
Dobry wieczór, budź ten czas, jeszcze chwilę i już. Nowy rok puka w drzwi, budzi w sercach nowy ruch. Zakupy pełne planów, lista dłuższa niż sny. Promocje świecą w blasku, przyciągają nas jak sny. Jeszcze dzień, może dwa, nowe plany, nowa gra. Chwila, by złapać oddech, zanim wszystko znów zacznie się grać. Z nowym rokiem świętujmy razem, ruszajmy w świat. Zakupowe marzenia spełniają się, jakby nikt nie czekał lat. Nowy rok, nowy czas, wszystko przed nami jest. Niech zakupy nas cieszą, nowy początek, niech brzmi jak pieśń. Sklepy pełne uśmiechów, promocji taneczny krok. Każdy koszyk pełen marzeń, każdy dzień to mały skok. Niech zakupy będą radością, niech nas niosą gdzie chcą. Nowy rok na nas czeka, otwiera drzwi z nadzieją. Jeszcze chwila, jeszcze moment, przed nami przyszłości dom. Wypełnimy go szczęściem, każdy dzień niech będzie tłem. Z nowym rokiem świętujmy razem, ruszajmy w świat. Zakupowe marzenia spełniają się, jakby nikt nie czekał lat. Nowy rok, nowy czas, wszystko przed nami jest. Niech zakupy nas cieszą, nowy początek, niech brzmi jak pieśń. Niech zakupy przypomną, że każdy dzień ma swój blask, że chwile razem spędzone są więcej warte niż czas. Z nadzieją w sercach idźmy, z radością patrzmy w dal. Nowy rok to nasz początek, pełen szczęścia i chwał. Z nowym rokiem świętujmy razem, ruszajmy w świat. Zakupowe marzenia spełniają się, jakby nikt nie czekał lat. Nowy rok, nowy czas, wszystko przed nami jest. Niech zakupy nas cieszą, nowy Początek niech brzmi jak pieśń.
Światło na horyzoncie, nowy rok już wkrótce. Zostawiamy za sobą to, co było trudne.
Zegar tyka cicho, północ blisko już. Nowe madziare budzą w nas cichy ruch. Niech radość zagości, nadzieja w sercach lśni. Rok, co przychodzi, niesie lepsze dni.
Niechaj nowy rok przyniesie nam blask, nowe okazje, każdy dzień pełen łask. Chwytajmy chwilę, niech w nas życie trwa, radość niech płynie jak strumień dnia. Niechaj nowy rok przyniesie nam blask, nowe okazje, każdy dzień pełen łask. Chwytajmy chwilę, niech w nas życie trwa, radość niech płynie jak strumień dnia. Czas pożegnać, co minęło, z nadzieją w dal. Każdy krok, co przed nami, w sercach będzie trwał. Wspólnie razem z rodziną i z bliskimi. Niech nowy rok przyniesie chwile ciche i szczęśliwe. Zegar bije północ, nowy czas już trwa. Niech spełnią się marzenia, niech radość nam da.
Niechaj nowy rok przyniesie nam blask, nowe okazje, każdy dzień pełen łask. Chwytajmy chwilę, niech w nas życie trwa. Radość niech płynie jak strumień dnia. Niechaj nowy rok przyniesie nam blask, nowe okazje, każdy dzień pełen łask. Chwytajmy chwilę, niech w nas życie trwa. Radość niech płynie jak strumień dnia. Szczęśliwe. Radość niech płynie jak strumień dnia. Kiedy dni stają się krótkie, a świat pełen jest koloru, w sklepach znikają te same chwile, ale ja wciąż czuję, że coś ważnego jest tu.
Wśród półek szukam wspomnień, czasem po drobnostki wędruję. I każda rzecz ma swoją historię. Na nowy rok czekam z nadzieją, z uśmiechem.
Każdy zakątek tej przestrzeni to jak spełnione marzenie. I choć rok już prawie za nami, to serce wciąż sięga po więcej. Z nowym rokiem w ręku nadzieję, w sercu marzenia jak słońca promienie. Zakupy, które zmieniają świat i nadzieja, że jutro będzie lepszy czas. O tak, wchodzę w ten nowy świat z uśmiechem, bo to nasz czas.
I choć już kończy się ten rok, nowe szanse w powietrzu widać. Na regałach mnóstwo możliwości. Czekam, by z nimi ruszyć przed siebie.
Zmieniają się kolory I światła. Każdy krok to nowa opowieść. Każdy zakup ma swoje znaczenie. Wchodzę w ten nowy czas z nadzieją, mimo że minął stary czas. Nowy przynosi coś nowego. I tak wśród półek i półmroku szukam spełnionych marzeń serca. Z nowym rokiem w ręku nadzieję, w sercu marzenia jak słońca promienie. Zakupy, które zmieniają świat, i nadzieja, że jutro będzie lepszy czas. O tak, wchodzę w ten nowy świat z uśmiechem, bo to nasz czas. O, każdy nowy dzień to nowa szansa. W nowym roku jest tyle możliwości. Z nadzieją patrzę w przyszłość, czekam na wszystko, co jeszcze przed nami.